Polish Radio, Chicago.
Dzięki energii można pomóc w ciężkiej chorobie.
Nie słyszał, nie mówił. To był dla nas szok. W sumie po wizycie u pana Stobieckiego te testy były coraz lepsze. Te początkowe testy były bardzo niskie. Później to wszystko zaczęło rosnąć i mowa też się poprawiała. Także w tej chwili to, jak potrafi powiedzieć mama czy tata, to jest tak czyste, że nikt by nie powiedział, że to mówi dziecko niesłyszące. Był w stanie nauczyć się mówić, co jest naprawdę dużym osiągnięciem. I też jest bardzo duża zasługa pana Ireneusza Stobieckiego.
Uzdrawianie energią to wielka wiedza. Gdy wszystko zawodzi, warto spróbować. Zapraszam.